Ja, ja ją gdzieś tutaj słyszę.
Żelazo. O, zobacz!
Masz? O!
Jest! O, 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 zginę!
La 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 la. A kuku, siemano. Ze mną, ze mną jest Kjusterek.
Siemanoż. Siema, siema.
Gramy w Minecraft Bedrock Edition na konsoli P S cztery, najlepsza konsola.
Dokładnie, dokładnie.
E, nagrywamy to drugi raz, bo wcześniej się coś zrąbało, ale to...
O, no i mamy teraz jakieś itemy, wcześniej nie mieliśmy. No ale...
No tak, tak.
No nic szczególnego, tylko kamienne rzeczy.
E, tak. Przed chwilą, przed chwilą wytworzone. No i co?
Tutaj, patrzcie, tutaj dziura po creeperze.
No.
Wybuch. Ja naprawiłem trochę, była większa. Dobra, to tutaj nasz dom, tu jest, tutaj mamy dom, tu jest, czyli taki przenośny dom.
Okej. No i co? Taka skrzynia pusta, piecyk z jednym węglem drzewnym i crafting.
<clears throat> Dokładnie. To co, zostajemy tu, czy idziemy?
Nie wiem, tutaj mamy jakąś dziurę, ale ja bym stąd poszedł, bo zobacz, tam jest coś fajnego, tam są jakieś góry. Widzisz?
Ja chcę, wiesz co, ja bym chciał pójść na te bagna. Podobają mi się bagna.
No ja mówię, tam jest, tam jest bagno, a tam są jakieś góry, więc byśmy mogli tam pójść.
Idziemy na bagna?
No dobra. Bierzemy nasze, bierzemy nasze przenośne centrum.
No to lecimy. Ty weź. Ty weź, ja sobie nie ufam.
Dobrze. Dobra, to ja, to ja biorę nasze przenośne centrum i idziemy na bagno.
<laughs> Dobra, to, to już niedaleko bagno mamy.
O, no tak.
To jesteś, jesteśmy na jakiejś polanie.
Dobra, biegnę tam. Musimy znaleźć też jakieś jedzenie.
Ty, zobacz! Obok bagna jest jeszcze brzozowy biom.
No i git. O, owca.
Brzozy są.
Będę miał owcę.
Malutka owca jeszcze jest.
Kurde. Zabijać jej matkę? Nie, dobra. No to ty zabijesz. <laughs>
No.
Dobra, dawaj tam. Idziemy gdzieś.
No lecim.
Lecimy na Szczecin.
Ej, bagno. Ej, dawaj, trzeba ściąć drzewa, bo musimy zbierać. Na dom. Na pałac.
Oj tak. Co? Ta krowa nie dostała obrażeń.
To co, zbieramy?
Choro... No nie wiem, możemy z...
Ja nie mam, ja nie mam siekiery. Czekaj.
Mm, to...
A chuj przygody, dostałem osiągnięcie.
Okej, dobra, patrz. Masz patyki?
Czekaj, nie mam.
To patrz, postawiłem ci tu crafting na zewnątrz. To sobie tam zrobisz siekierę.
Dobra.
W sumie ja ci mogę zrobić, bo mnie, bo mnie chyba starczy.
To tylko patyków nie mam.
No właśnie, to zrób. A, właśnie, nie masz tego.
Nie mam, nie mam drewna.
To, to czekaj, to ja ci zrobię kamienną siekierę.
Patrz, jaki jestem dobry pomagier.
Ale jesteś niziołek. Jesteś hobbitem.
No. A jak? No i co? Ja mam drewnianą siek- siekierę, a więc jestem taki dobry, że daję ludziom lepsze rzeczy niż ja mam.
Nie wiem. Ojej, jaki ty jesteś dobry. Ja ci nawet pomogę ścinać za twoją dobroć.
Dziękuję.
<clears throat> Dobra, to ja zetnę następne drzewo.
Tam jest jakiś most? Co to jest? Pójdę tam.
Gdzie? <laughs> Most.
Nie wiem, ja tam płynę. Dobra. To tam ścinaj.
Fuck, wrzuciłem moją siekierę.
Możesz jeszcze pościnać te brzozowe drzewa.
Ty, muzyka jest inna na bagnach. Jakieś szamańskie bity są. <clears throat>
Co to jest? Dobra, tutaj nic nie ma.
O, więcej łowiec.
Łowce.
O, krowa.
Jakaś piaskowa góra.
Wow, wielkiego grzyba znalazłem.
Dżungla! Dżungle tam.
Co? Dżungla.
To jest dżungla? Nie wiem, jakieś wysokie drzewa. Tak, dżunglowe chyba.
To weź ty, nie oddalaj się tak.
Nie, to są te właśnie. Czekaj, jak to było? E, akacje.
Ale to jesteś na sawannie.
No. Jakie tam góry są, kozak?
Kurde, gdzie ty jesteś, no?
Mm, jak, pa jak patrzysz przed siebie teraz, to płyń.
Ciemno się robi.
Idź tam. Kurde. Nie wiem, ja bym tutaj został na chwilę. Ty zaraz sobie...
Ej, czemu tak zostawiłeś?
No. Myślałem, że idziesz ze mną.
No szedłem, ale powiedziałem, że mam jeszcze ścinać drewno. <laughs>
<laughs> No to... No i pościnałeś. Teraz...
No ale, ci, ale mnie zostawiłeś. <clears throat> Ty, ale ładny krajobraz.
Widzisz te... No. Piękne muzyczki Minecraft.
Ale są jakieś nowe.
No są, ale u mnie leci jakaś kl- klasyczna. Pozabijam te kurczaczki. Lamy? A nie, kurde.
Dobra, już widzę tą lokację, idę tam do ciebie. <laughs> Jak ty pomyliłeś się z dżunglą?
Mm. Nie wiem. Tam były jakieś wysokie drzewa, tak z daleka. Ale jak podszedłem, to widziałem, że to nie są dżunglowe.
<laughs> Okazało się, że to góra była.
Ty jesteś... Tutaj, dobra. E, tak.
Mm, potrzebuję...
Wow, jaki kanion walony, rów mariański chyba.
Dobra. Gdzie ty, gdzie ty jesteś?
Ja zbieram trzcinę.
O, dobra. No to się zrobiła. Ja przepalę znów kłody, żeby mieć węgiel drzewny.
Ty, fajna ta nowa muzyka w Minecraft. Ej, a nie lepiej wykopać ten drewno, tylko przetopić?
No ale nie widzę. No jak wykopać?
Normalnie, jak będzie, jak będzie, jak będzie węgiel, no to kopać. Nie robić drzewny.
No ale nie ma. A potrzebuję jedzenia. Bo mam je... Kurde...
Ja też chcę jedzenie, kurde.
Przepalam.
Fuck, nie chciałem zabierać węgla. Daj mi jeden.
Dobra. Dobra, a więc teraz przepalamy sobie jedzenie, bo...
To moje.
To przepalaj. Jedz, jedz.
Dobrze.
Dobra, wrzucę to.
Fuck.
Zjem tego bewsztyka.
Ty, powie powieliłem ten. Powieliłem schab.
Co? Jak to?
No bo wy... włożyłem do piecyka i jeden mi wypadł. No i z jednego zostały dwa były.
Aha. Bie- bierzesz ten?
Co?
Dobra, ja go wezmę. I wrzucę trzy kurczaki.
No to ja chcę kurczaka.
Grzyby.
Wow, grzyby. Grzyby. Kinol.
Ty dobra, bo drewniana siekiera mi się kończy. Potrzebuję nowej.
Teraz lepszą zrób. Dobra, to weź sobie tego kurczaka.
Bierz tego drugiego. Ostatniego. Ty, mała owca, mogę ją zabić?
No dobra.
Nie wyleci chyba. Nie,
No nic nie wyleci, no dobra, to nic. Nie rób jej nic, po co?
nie zabiję jej. Ty, ale ma śmieszny...
Szkoda miecza.
Śmieszny łeb ma.
No właśnie wiem, te małe owce takie śmieszne łby mają.
Dobra, nigdzie nie idę bez, bez ciebie, bo znów mieliśmy problem. <laughs>
Nie patrz. Ten pusielec idzie.
Co ja zrobiłem? Czemu zjadłem? Miałem...
Nie wiem, chodź. Idziemy stąd?
Dobra. A więc teraz, teraz idziemy.
Bierz pieca.
Idziemy już, no bo nie będziemy tu siedzieć cały czas. Bo tam widziałem, patrz, tam jest jakaś fajna góra.
Wow, latasz. Jakiś szlak był.
I tutaj jest, ty tutaj coś jest.
Idziemy?
Tu jest dziura. Idziemy do dziury?
Ty, dawaj, węgiel jest. No, lecim tam.
Au.
<laughs> Hardcore.
<laughs> Dobra. Kopię go.
Ja tam jakoś normalnie zajdę.
O nie! O!
Idę! O, jak spadłem na łeb!
Tutaj był creeper i szkielet.
Ciemno jest. Zrób jakieś pochodnie.
Czy ja mam jakieś pochodnie? Ja sobie podświetliłem, że widzę, ale podświetlę pochodnią. Tam.
No ja właśnie mam na maksa przyciemnione, bo, bo, bo lubię taki klimacik.
A ja mam na maksa podświetlone. <laughs> Chyba. Tak miałem. S- Strzały. O nie.
Ty, no, czekaj, zrobię pochodnie. O!
Co to, lawa?
Strzela, strzela. Chodź tu, strzela. Tu jest.
Łucznik. No i już nie, już nie strzela.
Nie ma go. Rzeczywiście.
E. Dobra.
No ja mam, matyki mogę zrobić. Nie?
Jeżeli widzowie chcecie więcej Minecrafta, dawajcie lajki i subskrypcje.
Zostawcie pod tym filmem cztery tysiące łapek w górę, to pojawi się kolejny odcinek z Minecrafta. Nie no dobra, żartuję, nie cztery tysiące.
Oj tak. Nie no, cztery, jak nie, jak nie będzie czterech, to...
Trochę za dużo. cztery. cztery.
To, to może nagram i tak, ale... Ale jeśli nie będzie, to nie będzie.
No właśnie.
<laughs> Dobra.
Bo je-, jeśli zostawicie te cztery, to będzie szybciej.
No, tak. Ja gdzieś polazłem.
Właśnie widzę twój nick, to popierdzielasz sobie. Wow!
Żel- żelazo!
Przestraszyłem się. Je, ja też mam!
Ja pewnie pominąłem, jak biegłem sporo, ale... Ale ważne, że teraz mam. Pająk. Spawner może? Dobra.
Szkoda, że Optifine'a nie można to zainstalować.
No.
Wtedy bym miał oświetlenie takie. Wiesz, że trzymam sobie w łapie i idę ze, z pochodnią świecącą.
Żwił?
No i zaraz się spotkamy.
Mam dużo żelaza.
Ja mam chyba z sześć.
Może zrobię pochodnie?
O, siema.
A co tu jeszcze coś było? Słyszałeś? Wiedźma chyba.
Właśnie tutaj jest, tutaj jest gdzieś. Kilof mi się zaraz skończy, wiesz?
Dobra. Pierwsza walka. Pierwsza walka, widzowie. Taka z bossem.
Taka mocniejsza. Z bossem, to jest boss fight. Czekaj, bo tu żelazo.
Tu, ja, ja ją gdzieś tutaj słyszę.
O, zobacz!
Masz? O!
Jest! O, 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 zginę! <laughs> Zginąłem. Zabiłeś mnie, Oskar.
<laughs> O nie!
<laughs>
<laughs> Kurde. Ej, nie w tą stronę. Zawróć. No, w tą stronę idź. Ej, co mam zrobić swoimi itemami? Wziąłem skrzynię? Wziąłem. Dobra, wrzucę tu itemy twoje.
Uderzyłeś mnie.
No sorry.
No dobra, no.
Dobra. Nie wiem, dobra.
Żeby nie był też taki za długi.
Dobra, słuchajcie widzowie, w takim razie pan Kjuster zginął, dlatego w następnym odcinku spotkamy się tutaj i zaczniemy przygodę. Dal, dal, tak, dalszy ciąg, dalszy ciąg przygody.
Ta. Powstanę.
Y, subujcie, y, subujcie, y, udostępniajcie, y, lajkujcie y, kanał Kjustera w opisie i w komentarzu, tak.
Zbójcie nasze kanały.
Y, dawajcie mu suby i lajki pod każdym filmem i, i, po, i po pięćdziesiąt wyświetleń, bo inaczej nie będzie filmów.
Tak, róbcie to, róbcie to, tak.
No, nara.
No, elo. <laughs>